Cześć! W ostatnim odcinku zaczęliśmy rysować pierwszy model. Nauczyliśmy się dodawać referencje do sceny, zmodyfikowaliśmy walec, tak że zaczyna przypominać kubeczek. Dzisiaj zajmiemy się uchem. Wciskam klawisz F3 lub ikonę selekcji Plane. Teraz wybieram po 4 poligony na górze i na dole w miejscu połączenia ucha z kubkiem. Pamiętam, aby dodać kolejne poligony do wyboru, trzymając wciśnięty Ctrl, a żeby odjąć Alt. Oczywiście zapomniałem o tym, żeby zawsze przechodzić przy pomocy skrótu Q do trybu wyboru przed wybieraniem obiektów, aby uniknąć ich przypadkowego przesunięcia lub zniekształcenia. I wybierałem obiekty w trybie poruszania. O tak, teraz lepiej. Upewniam się, że wybrane plany znajdują się w osi kubeczka. Jak widzisz, łóżko w oryginalnym kubku jest znacznie węższe niż kształt wybrany przeze mnie. Zrobiłem to specjalnie, gdyż taki zapas pozwoli mi zapanować nad geometrią i wykorzystać funkcję inset. Funkcja ta jest dostępna w zakładce Edit Polygons po wybraniu Polygons w Selections. Mając wybrane 8 poligonów, klikam na małe okienko obok przycisku Inset, co wywołuje menu na środku ekranu. Mam tutaj dwa pola wyboru. Jedno z nich sprawia, że wybrane przeze mnie poligony zmniejszają się, jakby zapadając do środka, o podaną wartość. Mogę ją zmieniać strzałkami albo wpisać ręcznie. Drugie okienko to wybór sposobu działania. Możemy modyfikować grupę poligonów albo każdy poligon osobno. Teraz dopasuję wielkość inset do referencji i zatwierdzam operację. Zauważ, że kombinacja Ctrl-Z cofa nie tylko same czynności, ale także wybory, które w Max są traktowane jak czynności. Czas na kolejną funkcję. Gdy mam zaznaczone poligony, wybieram mały kwadracik Settings obok przycisku Extrude.
W centrum sceny pojawiło się menu, podobne do tego, jakie wywołał inset, ale tym razem spowodujemy, że zaznaczone poligony zostaną wysunięte o podaną odległość. Jak widzisz, to wysunięcie nie bardzo pasuje do naszego łóżka. Zaraz się tym zajmiemy. W górnym menu mamy trzy tryby działania tej funkcji. Pierwszy to Group Normals, kolejny to Local Normals i trzeci. Każdy z poligonów jest wyciągany osobno. O Normals porozmawiamy niebawem, bo to dość ważna właściwość obiektów 3D, ale to jeszcze nie dziś. Dzisiaj wystarczy nam wyciągnięcie Group Normals, w skrócie to taki uśredniony kąt dla wybranych poligonów. Zobacz, że poligony, które nie leżą na jednej płaszczyźnie, tylko na zaobleniu kubka, wyciągając się pogrubiając. Aby tego uniknąć i ułatwić sobie późniejszą pracę, zastosujemy pewien trik. Wyzerujmy wartość wyciągnięcia i zatwierdźmy wybór. Pozornie nic się nie zmieniło, ale gdy przy pomocy W przejdę do trybu poruszania i przesunę je, zaczną one równo wyciągać geometrię we wskazanym przeze mnie kierunku. Jak widzisz, łóżko zwęża się, dlatego wybieram miejsce odsunięcia w miejscu tego zwężenia. Teraz skalowanie i klawisz R i spłaszczam trochę wybrane elementy. Teraz dół. Dodaję kolejne poligony z klawiszem Ctrl i robię to samo. Dodaję teraz górne i zwężam je razem.
Dolny fragment uszka, wyciągając się, unosi jednocześnie. Aby to odtworzyć w naszym modelu, obracam wybrane poligony i ustawiam je możliwie prostopadle do osi ucha. Wyciągam jeszcze kawałek, dopasowując poprzez zmianę skali w jednej osi do referencji. Staram się na razie podzielić uszko na jak najmniejszą ilość segmentów, gdyż tak właśnie dużo łatwiej się modeluje. Nie przejmuję się na tym etapie pewną kanciastością modelu. To wszystko zniwelują kolejne czynności, o których już za chwilę. Wyciągnięte poligony są częściowo zaoblone, tak jak fragment kubka, z którego zostały wyciągnięte. Wybierając przycisk Make Planar, ustawię je w jednej płaszczyźnie. Teraz wypłaszczę górne wyciągnięcie. W dolnym elemencie poprawiam położenie niektórych werteksów. Pamiętacie, że trzymacie Shifta i wyciągnięcie Edge'a powodowało dodawanie geometrii? Niestety w przypadku poligonów to tak nie działa. Owszem, poligony zostaną sklonowane, ale jako osobne obiekty. Dlatego znowu zaznaczam górne wyciągnięcie i kolejny raz klikam w Extrude. Upewniam się, że mam ustawione na 0, zatwierdzam i wyciągam dalej. Obracam, aby ustawić prostopadle do osi i skaluję. Mam włączoną funkcję wyciągania do kąta. W tej chwili nie jest mi to potrzebne, więc wyłączam ją. Wyciągam jeszcze kilka razy, pamiętając o zasadzie od ogółu do szczegółu, aby nie zagęścić niepotrzebnie siatki.
Jak widzicie, cały czas korzystam ze skrótów W, poruszanie, R, skalowanie, E, obracanie. Sprawdzam model z różnych stron, czy wszystko jest prawidłowo i teraz wyciągnę dolny element. Extrude. Obracamy. Skalowanie. Obrót. I jeszcze raz. Teraz dodam do wyboru także górne elementy. Oraz kliknę w przycisk Bridge. Jak widzisz, poligony zostały połączone i tym samym uszko mamy zamknięte. Wymaga ono jeszcze dopracowania kilku szczegółów. Zmieniam wybór na Edge i skaluję, by dopasować wielkość poszczególnych segmentów. Dwa kliknięcia zaznacza loopa, czyli cały obwód. Tak, teraz jest dobrze. Uszko gotowe. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zasubskrybuj ten kanał, by nie przeoczyć kolejnych tutoriali. W kolejnym odcinku poznamy sposób na wygładzenie naszego modelu i dodamy zawartość kubeczka, czyli kawę.
To był 3D Maniac. Do usłyszenia.